Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w czwartym sezonie. Na początku materiału strzel łapkę w górę tutaj, drogi widzę, po dzisiejszym materiałem, mam nadzieję, że to zrobisz oczywiście, nie zapomnij o tym, o subskrypcji na kanale, także nie zapominaj oczywiście, bo jak dobrze wiesz, lecimy po 40 tysięcy subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, jest to odpowiednia pora, odpowiedni czas, żeby zostawić subika na kanale z dzwoneczkiem, pamiętaj oczywiście, bo jeżeli zostawisz dzwoneczkiem, to ci wyśle powiadomienie o nowych odcinkach, nowych live streamach, także bardzo przydatna rzecz, także strzel suba, strzel łapkę w górę, napisz komentarz z hashtagiem dzisiejszego filmu, hashtagiem dzisiejszego filmu nie będzie hashtag tutaj, hashtag tu, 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 tu. Wąż. Ja ci oczywiście przypnę serduszko, zapraszam cię na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link masz podany oczywiście w opisie. Jeżeli cię tam jeszcze nie ma, to zachęcam cię bardzo serdecznie, mordeczko, oczywiście do odwiedzenia Szwagry Pipcia. Zapraszam cię na mojego Instagrama, bo jeżeli od dzisiejszego filmu, znaczy od dzisiejszego filmu, jeżeli po dzisiejszym filmem czeka na pierwsza osoba, która zaobserwuje mnie, jeżeli cię tam jeszcze nie zaobserwowałeś mojego Instagrama, to zapraszam cię bardzo serdecznie, bo jeżeli ta pierwsza osoba, która po dzisiejszym filmem mnie zaobserwuje, daję mu oczywiście followa i polajkuję mu zdjęcie, także naprawdę zachęcam. Link macie w opisie oczywiście do Instagrama, bo lecimy tam po 2000 obserwujących. No i zapraszam cię oczywiście na stronę Eneba do zakupu oczywiście gier, bo są wielkie promocje, naprawdę nie musicie nigdzie tam gdzieś przepłacać na Steamie czy gdziekolwiek, także naprawdę warto zainwestować oczywiście w Enebę i kupić, bo to widzowie nie jest dana strona skamerska czy tam fejkowska, bo to co ja reklamuję, kupowałem, polecam bardzo serdecznie, Mietek Asfalt, także naprawdę się opłaca. Dobra, widzowie, co w dzisiejszym filmie? Dzisiaj tak, jak mówiłem, witam was na Bracia Polskiej Farmie, oczywiście w kolejnym odcineczku. I co widzowie w dzisiejszym materiale? Mamy dzisiaj, widzowie, do zaorania oczywiście jedno poletko. Pole o generalnie, widzowie, jest widzowie, rosną tam oto takie rzeczy, czyli taki chwaścik. To się, widzowie, nazywa rzodkiew lista, dokładnie. Mam, widzowie, jedno poletko, które po prostu muszę zaorać. Jest to pole dosyć, widzowie, takim, powiem wam tak, to się nazywa, to nie wiem jak to, widzowie, jak to się odmawia, czy ugór, czy łogór, ugór, coś takiego chyba, jak tak to się, widzowie, mówi. Jeżeli źle mówię, to możecie mi oczywiście w komentarzu poprawić, nie będę zły. No i prosto, widzowie, jest to pole właśnie tak jak mówię, taki ugór i wyrosło sobie takie po prostu rzodkiew lista, takie chwaściki, nie? Taki chwaścik sobie urosnął, takie góry generalnie pole jest przypisane do tego gospodarstwa, jest zakupione razem z tym gospodarstwem. I w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie, widzowie, na to pole zaorać oczywiście to poletko. Mamy tutaj, widzowie, przyszykowane oczywiście tutaj pługi Unia Grudziądz czwóreczki. Powiem wam tak szczerze, nie wiem, czy te pługi będą się, widzowie, nadawały Do orania. Dlaczego? Bo jest to pole, tak jak mówię, dosyć stare. No i widzowie te pługi, nie wiem, czy po prostu, czy te lemierze są po prostu, widzowie, w jakiś sposób naostrzone, że po prostu, widzowie, one idealnie się wbijały w ziemię, że po prostu, widzowie, przewrócić tą całą ziemię. Nie wiem, widzowie, jak to z tego, czy coś z tego cokolwiek wyjdzie. Czy dałoby radę, widzowie, tym po prostu przerzucić to. Wszystko się dowiemy w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że będziecie oglądać na bieżąco, śledzić. Także łapkę w górę stawcie teraz pod dzisiejszym materiałem, żebyście później nie przegapili i później nie zostawili w ogóle łapki w górę. Także lepiej zostawić teraz łapkę w górę, żeby później po prostu mieć generalnie już spokój. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, czekajcie, bo generalnie jest taka sytuacja. I jakby co w dzisiejszym odcinku, głównie, widzowie, będziemy sobie lata... Zetor jest zapalony, bo ja tak, widzowie, mam tutaj, widzowie, taki jakbym nie słyszał tego. Dobra, słychać. W dzisiejszym odcinku, widzowie, głównie będziemy, widzowie, sobie jeździć Zetorem. Tak, myślę, widzowie, że Zetorkiem dzisiaj, widzowie, akcja będzie szła. A, bo tu się, widzowie, drzwi A, dobra, czekajcie, bo ja zapomniałem, widzowie, że to na myszkę jest. Czekajcie, widzowie, ja sobie pozwolę z tyłu otworzyć okno. Znaczy tak, drzwi pozamykam, okno sobie chciałbym z tyłu otworzyć. Przepraszam, czy mogę z tyłu sobie okno otworzyć? Niestety nie będę mógł. No to dobra, czyli widzowie wystarczy mi tylko ten szyberdach, dobra. Włączymy sobie, widzowie, koguten. Koguten sobie fajnie chodzi. Podpinamy oczywiście pługen. Pługen czwórkę. No Zetor, widzowie, jak ten Zetor. Pisaliście w komentarzu, że Zetor posiada 68 koni. Mechanicznych, oczywiście. Więc prawdopodobnie z takimi pługami. No co to takiego pług? No takie pługi, widzowie, do takiego sprzęciku, to co to jest? Co to jest? No to co to jest? To widzowie, to prawdopodobnie widzowie powinno być chyba nic dla takiego Zetorka, tak myślę, nie? Ale co z tego wyjdzie, widzowie, to nie wiadomo, nie? Także zobaczymy, co jak będzie, jak wyjdzie w praniu. Ja oczywiście nie przedłużam, że będę stał już, widzowie, dalej, widzowie, jest 5 minut. Zawsze, widzowie, tak było, generalnie, widzowie, u nas na odcinkach, jak nagrywałem z Pipciu, czy widzowie samemu w sumie na odcinku, to zawsze było tak, że niczym ja wjechałem w pole, czy gdziekolwiek do sklepu pojechać, coś tamtego, porobić na odcinku, to zawsze, widzowie, był już taki problem, że zawsze było 5 minut odcinka, a ja dopiero wyjeżdżałem w pole i ruszałem, nie? Także w tej sytuacji jest tak samo. Przejeżdżamy tutaj przez takie krzaki, przez takie tutaj właśnie poletko, ale chyba innej drogi nie ma na te pole. Za chwilę zobaczę, widzowie, czy nie ma innej drogi, bo tutaj generalnie jest jakieś tutaj, tak, nie ma. Czyli jest sytuacja, widzowie, taka, że tutaj po prostu jest jakiegoś pana po prostu gospodarstwo, jak możecie zauważyć, bo oczywiście tam na wprost jest czerwona brama.
Czerwona oczywiście brama jest, także tak wygląda sytuacja. A po tej stronie, widzowie, także nie ma wjazdu, bo jak widzicie, po prostu tutaj zarosło tymi krzakami. Nazwiemy, widzowie, po prostu te krzaki, że to są to maliny. No, możemy, widzowie, nazwać po prostu, widzowie, że są to maliny. Niech będzie, widzowie, że są to maliny. Niech tak to zostanie. I będziemy po prostu, widzowie, musieli po prostu tutaj zrobić ścieżkę, drogę przez tę malinę na tę drogę. Bo jeśli chodzi, widzowie, o nasze pole, które po prostu mamy kupione wraz z tym gospodarstwem, to jest tak, pole po lewej stronie i pole po prawej stronie. I oczywiście te dwa pola dzieli jeszcze tutaj generalnie właśnie tutaj taka wielka, ogromna, szeroka miedza, nie? I dzisiejszym naszym tutaj zadaniem będzie po prostu zaorać tutaj ten ugór, który po prostu jest na tym polu, czyli po prawej stronie, widzicie. Mówiłem, rosną to takie właśnie chwasty. No i gnieje, gdzie oczywiście możemy zauważyć, że jest na przykład oto takie nasze błoto. Także błotko, także jest. Także zobaczymy tutaj w dzisiejszym odcinku, jak się sprawdzi nasz Zetorino i oczywiście nasz tutaj przedni napęd wyposażony w tym Zetorze. Także tutaj w dzisiejszym odcinku tutaj wszystko odkryjemy, co z czym to się je, także zobaczymy wszystko na spokojnie. Opuszczamy oczywiście pługen, eleganckie. No i jak możemy zauważyć, naprawdę widzowie Zetorino. A, bo ta... Aha, widzowie, powiem wam, że to dosyć pole jest duże, bo po prawej stronie ta trawa też, widzowie, należy do nas, z tego co ja widzę. Także mamy, widzowie, powiem wam, ogromne pole, ale ja się, widzowie, nie spodziewałem, że ten Zetor, widzowie, tak to będzie ciągnął. Przecież to, widzowie, idzie jak diabli, zobaczcie tu. Kurwa, no czeska moc, no przecież to, widzowie, drze jak nie wiem co. 4 pługi. Ja myślałem, że te pługi, widzowie, są, wiecie, jakieś takie, no nie naostrzone telemierze, ale powiem wam, że to się nieźle wbija i nieźle, widzowie, to przekrywa te oczywiście tutaj te chwaściki, które nie powinny być na naszym polu. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że aż tak ładnie może będzie szło, ale idzie naprawdę pięknie, pięknie, pięknie idzie. Zresztą tutaj coś delikatnie nam nie chce iść, ale dobra. Czyli będziemy musieli po prostu włączać tego, powiększanie pola. Dobra, ale powiem wam, że naprawdę super to idzie. Jeśli chodzi, widzowie, o w dzisiejszym odcinku, powiem wam, że będzie nam ciężko zaorać całe pole, bo nie mówię, że w dzisiejszym odcinku skupimy się, widzowie, tylko na tym jednym polu i po prostu zrobimy go całego. Nie mówię, że nie, bo pewnie tak to nie będzie. Jeśli chodzi o to sprawę prawego pola i dokończenie tego pola, coś pojechał... <laughs> Kurwa mać! Czekajcie, bo ktoś tam furgonetką skoczył! Ale jaja! Jeśli chodzi, widzowie, tak jak mówię, przepraszam, że tego, że... Ale jeśli chodzi, widzowie, o to pole, to wszystko będziemy, widzowie, kończyć na live streamie, także mordeczki, jakby coś tam była jakaś sugestia, że będę szedł gdzieś na inną serię, to przypominajcie mi, że mamy skończyć orkę na Bracia Polskiej Farmie. Musicie mi, widzowie, o tym przypominać, łapkę strzelcie pod dzisiejszym materiałem, oczywiście, żeby być na bieżąco z łapkami w górę, także nie zapomnijcie zostawiać łapki w górę, są bardzo ważne. Będę was, widzowie, o tym pilnował i będę was o tym przestrzegał, żebyście zostawiali łapki w górę.
Cholera jasna, nie wiem, kto tutaj, widzowie, jeździ tą furgonetką, mi cały czas przeszkadza na odcinku, ale w sumie, widzowie, to nieważne. Ja, żebym się, widzowie, za chwilę, widzowie, nie pomylił, czasem tutaj miedzy nie zaorał dalej, bo te maliny oczywiście, widzowie, które są tutaj, to nie są moje, także, widzowie, przypominam o tym, że to jest po prostu prawdopodobnie tego faceta, który mieszka tutaj, ale będę się, widzowie, chyba starał o kupno, albo po prostu wzięcie w dzierżawę. Może, widzowie, w dzierżawę po prostu tego poletka z tymi malinami wam powiem, bo dosyć pole jest ciekawe, a gdybyśmy tutaj połączyli w całość te pole, to powiem wam, że tu około 1,5 hektara bez tego chyba było, nie? A wiecie, 1,5 hektara, widzowie, pola, to, widzowie, już jest po prostu już konkretne poletko wam powiem, co ja wam będę gadał, konkretne poletko, także myślę, że naprawdę fajne poletko z tego by było. No nie powiem, że nie. Także będę się, widzowie, generalnie starał. O, tak jak widzowie mówiłem, widzowie, tak jak widzowie mówiłem generalnie o tym błocie, nie? Błoto tutaj jest na tym polu, także, widzowie, szykuje się dzisiaj fajna akcja ogólnie do pokonania przez was. Mówiliście, że też nie ma prac polowych zbytnio, no to teraz macie. Ostatni odcinek jakoś z jak to się nazywało? Od połowy złamanego grosza zbytnio, widzowie, nie było dużo łapeczek w górę. Także wyświetleń. Ale dobra, nic się, widzowie, nie dzieje. Mam nadzieję, widzowie, w dzisiejszym odcinku coś pokażecie, także odrabiam wam to, widzowie, w sumie taką fajną pracę polową, tak w sumie to można nazwać. Jak zwał, widzowie, tak zwał, nie? Ale tak jak mówię, pługi na razie idą kapitalnie, także nie ma to zapeszać. Poletko też idzie na spokojnie się tutaj wszystko fajnie się układa, że tak powiem, nie? Co dalej, widzowie, ze seryjką? Tak jak mówię, to są na razie, widzowie, nasze takie dwa pola, pierwsze. Jeszcze jest jedno pole, także mamy w sumie trzy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na razie, tak jak mówię, pieniędzy jest brak. Te maszyny, które mamy na gospodarstwie, to nam powinny wystarczyć. Myślę, że tak. Dużo ich nie ma, bo mamy, widzowie, tam jeszcze tą 62. Jest oczywiście rekordzik bizonek. No i jest generalnie parę tam tych maszyneczek, także myślę, że nam to wystarczy. Ale powiem wam, że kurwa, chyba jedzie Jason Derula. Tak mi się coś wydaje, że to jedzie Jason Gerula. Tak, wydaje się, pojechał Jason Gerula, jak możecie zauważyć. Ta po lewej stronie oczywiście to zieloną furgonetką, bo nie wiem, czy wiecie, ale widzowie, udało mu się po prostu przejąć tą zieloną furgonetkę, co mu wtedy ukradłem. Także udało mu się, widzowie, przejąć tą zieloną furgonetkę. Widzowie, w sumie nie potrzebuję, bo i tak mam w sumie tamto auto z obciętym dachem. Także w sumie, no... Jak jest, tak jest w sumie, nie? Także niech będzie, widzowie, tak w sumie jak jest. Niech sobie weźmie po prostu tą furgonetkę, mi tam w sumie, widzowie, tego nie potrzebuję. No ale dobra, tak jak mówiłem, gospodarka na razie jest póki co wybudowana, krowy będą kupowane, to wszystko będzie dopiero wtedy, jak będzie po prostu mieć pole zasiane i będzie pszenica, będzie trawa i wszystko, widzowie, to dzięki czemu będziemy po prostu tak naprawdę mogli nakarmić te wszystkie Myślałem, widzowie, że Zetorynie sobie nie poradzi już tutaj w tym polu, oczywiście przy tym błocie, ale udało się i to, widzowie, powiem wam, z lekką lekkością, że tak powiem, o. Także elegancko, widzowie, wszystko, widzowie, to leci. Dobra. Co to, widzowie, pług się podniósł, cholera jasna, co to się tutaj wydarzyło? Czekajcie, bo nie mogę tutaj zauważyć, coś tu się, widzowie, wydarzyło, że tutaj nie jest te, widzowie, te pługi. O, teraz są spuszczone, dobra, pługi lecą, lecą. Teraz. Czekajcie, widzowie, bo coś te pługi teraz nie chcą brać. Co to się, widzowie, coś te pługi się nie wbijają w tę ziemię. O co tu chodzi? Czekajcie, cofnę jeszcze raz do tyłu. No przecież, widzowie, pługi są opuszczone, no zobaczcie. Pługi są opuszczone, jedziemy. No ewidentnie, widzowie, coś te pługi nie chcą teraz orać. Nie mam pojęcia, widzowie, co tu się wydarzyło, ale te pługi ewidentnie nie chcą coś orać. A czekajcie, ja podniosę te lemierze, zobaczę. O kurka wódka, ale ja wam powiem, że te lemierze to takie średnie, bym powiedział wam. Bo to tępe jak nie wiem co. Zobaczcie. Ta to nawet nie jest nałuszczony. Powiem wam, że to wygląda tragicznie. Nie powiem, że nie. Dobra, widzowie, wracamy na gospodarkę. Musimy, widzowie, załatwić oczywiście sprawę z tymi lemierzami. Weźmy się, widzowie, Boscha. Albo jak nie, widzowie, podjadę, widzowie, do Agromy i kupię nowe lemierze. Ale to poczekajcie, w dzisiejszym odcinku, widzowie, spróbujemy, widzowie, coś wymyślić z tym Boschem. Bo może, widzowie, by się udało po prostu, widzowie, coś zrobić z tym Boschem, nie? Bo to, widzowie, wiecie, nie? Jaka sytuacja jest taka, że to by dało radę, widzowie, naostrzyć może jak w jakiś, widzowie, tam jakikolwiek sposób tak naprawdę. Także zobaczymy, widzowie, w sumie w czym to się je i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Mam taką nadzieję, nie? Bo wiecie, o co chodzi, nie? Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, nie? Zobaczymy, widzowie, jak to z tego wyjdzie, ale mam nadzieję, że uda się, widzowie, to jakoś naostrzyć, żeby po prostu dzisiaj, widzowie, w dzisiejszym odcinku, widzowie, skończyć to poletko, nie? Bo to wiecie, a jak się, widzowie, nie skończy, to generalnie się pojedzie. Tak jak mówiłem, na live streamie się dokończy i także też będzie superancko. O cholera jasna, policja przyjechała? Policja? Na moje gospodarkę policja przyjechała? Co tu się wydarzyło? Halo? Kurwa, normalnie policja zajechała na gospodarkę. A nakaz to gdzie jest, proszę bardzo? Proszę pokazać nakaz. Ty cholera jasna, normalnie na gospodarkę policja mi przyjechała. To się wyrabia? Mietek Asfalt znowu jest poszukiwany? O zabójstwo? Halo, przepraszam.
No dzień dobry, komenda policji.
A dzień dobry, proszę bardzo pana.
A starszy aspirant. Staszek Dolny. Witam pana.
Dzień dobry.
Dobry.
W jakim tutaj mogliście tak, pan przyjechał na moją gospodarkę bez nakazu, bez niczego? O, proszę mi wytłumaczyć, co to za sytuacja zaistniała jest?
No taka sytuacja, że przyjechał woźny, no i tak można powiedzieć, jeździmy po gospodarkach i szukamy szpicla.
Szpicla? Kto to jest szpicel?
Kret.
Kret, kto to jest kret?
No pan nie słucha tych wiadomości?
Nie, a o co chodzi?
Gdyby pan słucha pan wiadomości, by wszystko słyszał, to pan wszystko by wiedział.
A co się wydarzyło?
My przyjeżdżamy z komendy, z Dziechowa, stąd przyjechaliśmy i szukamy takiego gościa. Jak ma pan wytłumaczyć, jak wygląda ten gość w ogóle?
Tak, proszę mi przedstawić go.
No pan widzi telewizję ogląda.
No ja nie wiem, o co chodzi, bo pan przyjechał na gospodarkę i nie wiadomo, o co chodzi.
Gazety. No a to przyjechał.
No tutaj widzę pan policjant, ale nie wiem właśnie w jakiej sprawie.
Jak się pan legitymuje się?
Ja się nie muszę legitymować, to musi pan się wylegitymować.
No, no to powiedziałem, starszy aspirant.
No to bardzo mi miło, sympatycznie. Witam pana.
Staszek Dolny, może chyba kojarzysz.
Witam pana, no ale tak mówię, chciałem się po prostu dowiedzieć, bo tutaj wie pan, pan przyjechał tutaj jednak na kogutach włączonych. No wpierdala się na gospodarkę, nie wiadomo na co.
Nielegalne jakieś źródło, nie wiem, sypkie czy coś. Coś to szukamy tego, na gospodarkach jeździmy po ludziach i sprawdzamy.
A przepraszam bardzo, nakaz jest?
No właśnie, że nakazu brak, bo myślałem, że z panem dogadam.
No to proszę się zapakować do kabarynki i proszę opuścić gospodarkę.
A jak nie?
No to proszę bardzo, ja znam prawo swoje i wiem, jak wygląda sytuacja, że bez nakazu...
Prawo to pan może, gdzie prawo ma pan?
Ale nie, bo ja znam swoje prawo i jestem posiadaczem takich informacji, że bez nakazu policjant nie może mi przeszukać gospodarstwa, także dziękuję, proszę bardzo, ale tam prosto jest wyjazd, także proszę się zapakować i proszę opuścić gospodarkę.
Bo nielegalnie, panie. <laughs> Słuchaj, pan przerywa mi. Słuchaj panie, tam nielegalne, takie co w Polsce nie można tego hodować.
Ale nie, bo to ewidentnie znowu tutaj sąsiadzi nagadali, że ja jestem jakiś tutaj, wiem, że byłem w więzieniu, ale to nie od razu znaczy, że ja muszę jakąś marihuanę tutaj, czy inne środki tutaj takich używać na moim gospodarstwie.
Tirem. Może pan coś ukrywa? Pan coś ukrywa?
Proszę pana, jeżeli... nie, ja nic nie ukrywam.
Pan jest pierwszym właścicielem?
Panie Staszku.
Pan jest pierwszym właścicielem?
Nie, nie.
A pan w ogóle wie, co w tych w ogóle garażach wszystko co jest?
Nie mam pojęcia. Panie Staszku, zrobimy tak. Pojedziesz pan, załatwisz tutaj pan, tak jak mówię, nakaz.
Zaraz nakaz przyjedzie. Dokument wejdzie zaraz.
Nakaz, nie ma problemu, pana wpuszczam, ale bez nakazu, przepraszam bardzo, ale znam twoje polskie prawo, wiem, jak to wygląda.
Do sądu.
No niestety, ale nie będziecie mnie ruchać, że tak powiem, nie?
No, ale pan na komendę musi przyjechać, zeznania zapisać.
Ja nie będę nigdzie jechał, tak jak mówię, pan się zapakujesz, pan przywieziesz nakaz, to pogadamy inaczej. Na razie to są...
A pan widział takiego człowieka?
Nie!
To nie, pan nic nie wie.
Nie mam pojęcia, o co chodzi.
No to dobra, jak nie, to do widzenia.
Przyjedziesz pan z nakazem, otwieram wszystkie wrota. Na razie to gdzie podziękował.
No to do widzenia.
Do widzenia. Widzowie, to jest prosto, widzowie, wiecie co?
Trochę kasy, kurwa, naprawdę.
Szczyt chamstwa. Kurwa. <laughs> To jest po prostu, widzowie, szczyt chamstwa, że po prostu, widzowie, policja zajechała na sygnałach, na moją gospodarkę, nieproszeni. Bez nakazu przyjeżdża, widzowie, bo tutaj znaleźli jakieś źródło sypkich takich, wiecie, narkotyków czy czegokolwiek. Nie posiadają tak nakazu. No to widzowie, jak nie ma nakazu, to tak naprawdę widzowie podziękuję, nie, państwu i do widzenia tak naprawdę, nie? Bo z czym to, widzowie, będziemy się droczyć z policjantami? No taka, widzowie, sytuacja, nie? Nie posiadają nakazu, to nie ma nic. Proste i logiczne, nie? Dobra, widzowie, mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, to łapkę w górę strzelcie pod dzisiejszym materiałem, oczywiście, żeby być na bieżąco z filmami, subika na kanale także nie zapomnijcie, bo oczywiście lecimy, jak dobrze wiecie, po 40 tysięcy. Zostaw suba, zostaw łapkę w górę. No i co, życzę ci miłego dnia, mam nadzieję, że poglądałeś do końca materiał, jeżeli tak, to super, także trzymaj się, do następnego odcinka, także do zobaczenia.